Dzisiaj we Włocławku na ulicy 3 Maja 17 przed budynkiem byłego Urzędu Wojewódzkiego we Włocławku, urzędu, w którym pracowali wojewodowie włocławscy oraz biura Urzędu Wojewódzkiego Włocławskiego. Chcę przypomnieć, że województwo włocławskie, tak jak inne województwa w kraju, powstały w oparciu o ustawę, którą wydał Sejm Polskiej PRL w starym skrócie i z dniem 1 czerwca 1975 roku utworzono 49 województw, w tym województwo włocławskie. Przez tą decyzję parlamentu została spełniona jak gdyby wiara i oczekiwania mieszkańców Włocławka, że Włocławek może być miastem o charakterze wojewódzkim, że może się rozwijać. I też tak się stało. Lata 1975, gdzie województwo zostało utworzone i zaczęło funkcjonować, aż do 1998 roku, przez 23 lata, we Włocławku spowodowany był przede wszystkim duży rozwój gospodarczy. Chcę przypomnieć, że zakłady Anwil dzisiejsze, wtedy zakłady azotowe w budowie, że fabryki Ursus, Celuloza pracowały, ceramika włocławska, pracowały na rzecz właśnie Włocławka i całego regionu. Tworzone były struktury Urzędu Wojewódzkiego, gdzie znalazło zatrudnienie bardzo wiele osób. Później w 1998 roku, gdy było województwo likwidowane przez włączenie do dużego nowego województwa kujawsko-pomorskiego, te osoby traciły pracę i nie tylko ze struktur Urzędu Wojewódzkiego, ale także ze struktur jednostek podporządkowanych lub niezależnych, tak jak Poczta Polska, tak jak Telekomunikacja i można by było wymieniać wiele, wiele innych. Utworzenie województwa kujawsko-pomorskiego spowodowało, że staliśmy się częścią tego województwa. Dlatego powstał pomysł, aby przypomnieć sobie o województwie włocławskim, które zaczęło funkcjonować, jak powiedziałem, 1 czerwca 1975 roku i z powodzeniem wykonywało swoje zadania rozwojowe przez 23 lata. To w tym czasie, chcę przypomnieć, powstały fabryki, o których już mówiłem, ale także i całe osiedla mieszkaniowe we Włocławku. Najbardziej rozwinęło się osiedle Południe, które zostało rozbudowane w tamtym czasie. Ludzie ze wsi zaczęli napływać do zakładów pracy we Włocławku i zamieszkiwać na terenie Włocławka w nowo wybudowanych budynkach spółdzielczych. Ten rozwój rozłożył się nie tylko na miasto Włocławek, ale i także na region włocławski, czyli na okoliczne gminy, właśnie przez to, że ludzie mieli pracę na terenie Włocławka, a często mieszkali w gminach wiejskich. W tamtym czasie ten rozwój dotyczył także obszarów wiejskich, więc o tym chcemy przypomnieć mieszkańcom, że takie województwo funkcjonowało i że województwo to miało swoją siedzibę we Włocławku, właśnie tu na 3 Maja 17 oraz na Brzeskiej 6, gdzie funkcjonowały struktury Urzędu Wojewódzkiego. Wojewodowie, którzy tutaj zarządzali Włocławkiem i regionem, przepracowali przez wiele lat i dlatego chcemy przypomnieć tym wszystkim, którzy może już nie pamiętają, albo też byli wtedy młodzi, 50 lat temu, przypomnieć, że taka struktura w kraju funkcjonowała. Jeżeli chodzi teraz o to samo przypomnienie, to komitet organizacyjny, któremu mam zaszczyt przewodniczyć, przyjął pewne działanie, z którego to wynika, że tu właśnie na 3 Maja 17, na budynku byłego Urzędu Wojewódzkiego, dzisiaj mieści się rektorat Państwowej Uczelni Nauk Stosowanych. Rektor tej uczelni, pan Musiałkiewicz, zgodził się na to, żeby zamontowana została tablica pamiątkowa, którą będziemy odsłaniać w najbliższy piątek, to jest 24 października o godzinie 14:15. Na tablicy jest bardzo krótki napis, który mówi o fakcie utworzenia województwa włocławskiego i funkcjonowania tego województwa w ramach władz w tym budynku. Jednocześnie chcemy także uhonorować, przypominając osoby, które tworzyły województwo włocławskie w 1975 roku i pracowały w strukturach tego województwa aż do roku 1998. Dlatego na części oficjalnej uroczystości będą przekazane medale pamiątkowe tym osobom oraz będzie wręczana książka, którą napisał pan dr Władysław Kubiak o tworzeniu województwa włocławskiego w 1975 roku jako wybrane zagadnienia z tamtego okresu. Ja dzisiaj, zapraszając tu Państwa, chcę przekazać za Państwa pośrednictwem zaproszenie do wszystkich, którzy są zainteresowani przypomnieniem o województwie włocławskim na 24 października bieżącego roku, tu najpierw na ulicę 3 Maja 17, a po odsłonięciu tablicy pamiątkowej do Teatru Impresaryjnego, aby odbyć to spotkanie z ludźmi zasłużonymi z tamtego okresu. Chcę też powiedzieć, że Jest duży odzew na zaproszenia, które zostały imiennie skierowane do niektórych osób. Imiennie do tych, którzy sprawowali wtedy funkcję i pracowali w strukturach naszego wojewódzkiego, włocławskiego urzędu. Ten odzew nieraz bywa bardzo emocjonalny, że ktoś pamięta o tych osobach, że właśnie taka okazja się nadarzyła, żeby się na chwilę spotkać i przypomnieć sobie o tym, że województwo włocławskie było, pracowało, funkcjonowało na rzecz rozwoju. Dalsze działania w kraju spowodowały, że tego województwa już dzisiaj nie mamy. My jako włocławianie, ja wtedy w parlamencie i moi koledzy byliśmy przeciwni tworzeniu województwa kujawsko-pomorskiego, ale siła wówczas rządu Jerzego Buzka była tak mocna, że gdy się zorientowaliśmy, że województwa małe typu Włocławek, Płock, Konin, wymieniam te najbliższe, nie będą mogły być utrzymane, musieliśmy tworzyć województwo kujawsko-pomorskie. Właśnie się udało w tym kształcie, w jakim dzisiaj jest, czyli Bydgoszcz, Toruń, Włocławek. O historii nie chcę wspominać, były różne propozycje. Najpierw miało województwa kujawsko-pomorskiego nie być w ogóle, później kujawsko-pomorskie to miała Bydgoszcz i Włocławek tworzyć, Toruń miał być w województwie pomorskim, ale przy ostatnim głosowaniu w Sejmie posłowie z Torunia poparli ten pomysł, w związku z tym mamy dzisiaj kujawsko-pomorskie. Gdyby ktoś mnie zapytał, czy to są dobre struktury, na ten czas, który przeżyliśmy, już były dobre, ale czy po 25 latach nie należałoby zweryfikować podziału administracyjnego naszego kraju, to właśnie się pewnie dowiemy w wyniku naszego spotkania, które organizujemy w najbliższy piątek, 24 października, tu we Włocławku, z osobami, których chętnie posłuchamy, co na ten temat chcą nam przekazać. Dziękuję Państwu bardzo.